Cześć, witam was na moim kanale, jestem Łukasz Hodowca. A na wstępie chciałbym wam podziękować za osiemdziesiąt subskrypcji. Lecimy po dziewięćdziesiąt, potem po, na, po sto. Na sto subskrypcji będzie Q and A zrobię, jako specjal będzie. Dam dzisiaj królikom, mam tutaj marchewkę. Króliki dostaną sobie odłożę. Tu to jest obrana marchewka, bo jest ze sklepu. Czekajcie tu, a tu będzie się przyklejać. Jest marchewka ze sklepu kupiona. No, i tam wiecie, jak to ze sklepu jest pryskane. Ze sklepu to pryskane jest wszystko. Mi to takie nie jest zdrowe, że im to wo-, wolę im to obrać. O, samiczka strasznie przekopuje ściółkę tu. Muszę jej posprzątać za niedługo. W sobotę będę miał czas, to będę sprzątał. W sobotę wszystko mokre jest. Cała ściółka. No. Stanie tu. Nie wiem, gdzie jej to dać. Też. Położę jej to. Będę kontrolnie ją dopuszczał w czwartek. Jakoś. Czwartek, środa, czwartek. Jeszcze zobaczę, to też strasznie jej przekopuję tu, ale... Więc już tam te prze-, tak przekopuję to mniej, ale... Idź. Strasznie wyrzuca siana dużo. Ja tak zawsze mam przed wykotami, to to. Tak zawsze. To samiczka tutaj jest z ręki. Marchewka mi spadła. Gdzie ja wam zaświecić latarkę? Ta bardzo lubi marchewkę. Tamta nie je. Samczyk chyba tutaj coś obgryza. Piszcie pomysły w komentarzach na filmiki. Co staw? Co tam nagrać mam jakieś?
Musiałem przerwać nagranie, bo miałem telefon. O, tutaj samiczka sobie obgryza, zamykamy. Ta samiczka coś jej nie smakuje z, ze sklepu marchewka. Już swojej nie mam. Mam swoją, a też jej nie smakowała. Ona taka już zmięknięta jest trochę. Tutaj wam pokażę, taka miękka już jest. To jej nie smakuje. Patrzymy do samczyka. Obgryzłeś coś? No tak nie bardzo. No. Możecie teraz zgadywać, ile będzie miała samiczki młodych. A zobaczymy, kto trafi, albo kto będzie najbliżej. No. Tak wygląda. Zerkniemy do tych tu łobuzów. Tam siedzą. Pokażę, że wam tutaj zapas mam. Zrobiłem zapas owsa. Worek pięćdziesiąt kilo owsa. Pszenica pośrutowana. O. Pszenica pośrutowana dla przepiórek. Do tych jeszcze możemy zerknąć. Te tu mi nie zjadły kiełków, one nienauczone są. I one nie chcą jeść. No. Także to będzie chyba na tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Piszcie, kom- piszcie komentarze dla aktywności. Też w komentarzach na dole piszcie, jaki filmik byście chcieli widzieć na moim kanale. Co nagrać, pomysły. Także mam nadzieję, że film wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji, komentarzu i łapce w górze i do następnego odcinka i cześć.